Cześć wszystkim. Dzisiaj będziemy wymieniać odbojniki na resorach. Albo balwanki, tak zwane. Tutaj w ogóle jednego nie ma. Tak wygląda. Z jednej i z drugiej strony tak samo wyglądało. A z drugiej strony już wymieniłem. Tak to wygląda. Pokażę wam, jak to zrobić. Co potrzebujemy? Klucz grzechotka, przedłużkę i klucz trzynastkę. Śruba znajduje się w środku. Tutaj. Jakby ktoś nie wiedział. Dobra, zaraz to wykręcę i widzimy się ponownie za chwilę. Jestem. Odbojnik resora wykręcony. Tak to wygląda. I taka długa śruba. Tu mamy nowy. I go zamontujemy. Widzimy się za chwilę. No jestem. Już przykręciłem odbojnik. Tak to wygląda teraz. Jedna strona i druga strona. Pozdrawiam, na razie, cześć.